To był bardzo dobry rok. siedemdziesiąt sześć wydanych decyzji o wsparciu na ponad miliard osiemset milionów złotych. Oddane dwie pracownie programowania robotów przemysłowych, jedna we Włocławku, druga w Grudziądzu. Dużo, dużo się działo, ale będzie się działo jeszcze więcej. Dlatego, że w tym roku dwa tysiące dwudziestym czwartym oddamy pracownię pierwszą w Polsce symulatorów spawalniczych. Rozpoczniemy budowę hal na wynajem dla małych i średnich przedsiębiorstw w Grudziądzu. Otworzymy dodatkowe centrum programowania robotów przemysłowych w Inowrocławiu. Rozpoczniemy budowę farm fotowoltaicznych, jednej w Barcinie, a drugiej pierwszej w Polsce dużej pływającej farmy fotowoltaicznej w Żarnówcu.
Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty to będzie rok realizacji przedsięwzięcia, czyli przeprowadzenia inwestycji, wybudowania hali produkcyjnej, przygotowania całej infrastruktury. Bardzo sobie cenimy współpracę z Pomorską Strefą Ekonomiczną. Widzimy tutaj ogromny profesjonalizm, partnerskie podejście i zrozumienie problemów, które przed nami. Widzimy wspólną misję i cel realizowania tak dużego przedsięwzięcia o tak dużej wadze. Wsparcie w postaci zwolnienia z podatku C I T jest dla nas bardzo istotne i powoduje, że nasz model biznesowy wygląda bardzo zdrowo.
Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci mogę powiedzieć, że jest rokiem sukcesu pod względem sprzedaży, pod względem wprowadzenia nowych asortymentów. Wcześniej na podstawie decyzji strefowej poszerzyliśmy swoją działalność, budując nową halę na produkty glutenowe. To spowodowało wejście na nowe rynki sprzedaży, nowe kierunki. Decyzja strefowa, którą wdrożyliśmy trzy lata temu, zdecydowanie pomogła nam w rozwoju.
Inwestorom przede wszystkim życzyłbym powodzenia z tymi inwestycjami, które prowadzą, żeby wszystko się zmieściło w terminie i w kosztach i przyniosło oczekiwane efekty. Życzę im również odwagi do inwestowania, natomiast załodze życzę tego, żeby się rozwijali, żeby podnosili swoje kwalifikacje, a przede wszystkim, żeby z radością i chęcią przychodzili do pracy i współpracowali z inwestorami.